Będziemy dzisiaj grali całą jedną grę bez celownika. Idzie mi słabo z celownikiem. Gramy na rankedzie. Ach, no i tak, wyłączamy, nie grę, no, tylko celownik. To był najgłupszy pomysł na świecie. Nie no, nie idę pierwsza, nie idę pierwsza.
Dopadłem kogoś.
O Boże, to jest najgorsze! Nie, ale ja to wyczuję.
Wypuszczam osłonę.
Dobra. To jest moja szansa. Uaa! Zabiłam bez celownika, let's go!
Spike leży na A.
Oż kurde! No dobra, trzeba wyciąć, że tak powiem, potężne działa, bo inaczej to nic nie wyjdzie raczej. I w ten sposób mniej więcej wiem, gdzie jest środek. Let's go!
Klatka odpalona.
Został jeden.
Podłożyłem spajka.
Moim marzeniem jest otwierać tabelę, nie? Aż kurde. Ares też ma celowniczek, przybliżamy. I w ten sposób mogę oszukiwać na tym trybie. W mojej głowie wyobrażam sobie ten celownik, nie? Ale ogólnie jest to mega ciężkie. Let's go!
Został jeden wróg.
Jezu, przecież granie bez celownika jest lepsze niż granie z celownikiem. W końcu się wyzbyłam tego celownika, to on był problemem, kochani. To przez niego nie mogłam wyjść z brązu. Kurde, ciągle szukam wzrokiem, gdzie jest mój celownik. Nie mogę się do tego przyzwyczaić zupełnie.
Tutaj.
Kurde. Dobra, bierzemy Wandala, to dobrze mi idzie. Wołt na zakaz celowania? Nie, no bez celowania to tu nie, nie, ja tutaj nie widzę tego bez celowania. No dobra, spróbujemy bez.
Klatka odpalona. Klatka odpalona.
Niedobrze.
Został jeden gracz.
O kurde, dobra.
Znaleźli mój potykacz.
Ajajaj! Nie no, bez przybliżenia się nie da! Się nie zabije bez przybliżenia. Wiem, że to nie przystoi takiej kobiecie jak ja grać Odynem. Takiej wytrawnej i wykwintnej. No ale niestety będziemy musieli zagrać Odynem, kochani.
Tutaj.
Kurde! Rozumiecie, że gram bez celownika i jestem druga w tabeli?
Został jeden gracz. Został jeden gracz.
Kurde bele, no. Jakim cudem ty jesteś top dwa bez celownika? Otóż okazuje się, że możliwe, że niektórym celownik jeszcze bardziej przeszkadza niż mi brak celownika.
Klatka odpalona.
O Jezu.
Grupa. A gdzie to się wszyscy chowają?
Proszę, nie! Nie! Celownik tylko zasłania wrogów? Nie wiem, nie wiem, kochani, nie wydaje mi się. Jednak, jednak trochę mi się przydawał celownik z tego, co pamiętam.
Próbują swoich ważą szalę.
Chciałabym zrobić ace'a. Ty, on to robi, nie? On tego nie robi. Dobra, kupuję jakiegoś fantoma czy coś, bo to jest przesada. Nice. O kurde. Nie no. No i co mu po celowniku, no? Yy, lepiej mi idzie niż jak mam celownik. Chyba S B. Dobra, to się zwijam. O, nie mówcie, że oni znowu idą tam.
Spike leży na B.
Nie wiem, ona chodzi z własnymi ścieżkami, nie? To Sky. Dobra, jaki comeback. O kurde, ale się zakampił. <clears throat> Dobra, no chyba w końcu pójdą na to A. No przecież to nie może być tak, że oni nigdy nie idą na A, no. Czy oni mogą przyjść na mój site w końcu? Zaczyna mnie to delikatnie denerwować. Let's go! Może pójdą na A teraz. Proszę, żebyście trzymali kciuki, żeby w końcu przyszli na A.
Palona.
Mam twój trop.
Rejna zabita.
Rozumiecie, że po, połowa osób w tej grze ma mniej fragów ode mnie, mimo że pewnie wszyscy grają z celownikami. Nie mogę z tego nadal. Problem jest taki, że oni tu więcej nie przyjdą, a takie niespodzianki dla nich.
To ma być tam.
Let's go! Ciężko bez celownika. Let's go! Woohoo!
Mam cię.
Woohoo!
Spike leży na A. Został jeden wróg. Spike leży na A.
Nie.
Zostało trzydzieści sekund.
Nie! Let's go! Boże, oni są jeszcze gorsi niż ja bez celownika! To się nie dzieje! Nie to...
To ma być tu.
Kurde, ciężko to będzie wygrać.
Został jeden gracz.
Kurde, no. Dobra, gram z Frenzim. Let's go, guys, we can do this. Oż kurde!
To ma być tu.
Nieważne, jest środek. Dobra, spróbujmy to, to zremisować. Żartowałam. O, jednak nie.
A gdzie to się wszyscy chowają?
O, żartowałam. O, nie żartowałam, jestem zajebista. Chodź tutaj. Woohoo! Ogólnie chcę powiedzieć, że mam dwadzieścia fragów. Ziomek nade mną wyzywa mnie od tego, że jestem kobietą. Ma dwa fragi więcej i prawdopodobnie celownik. Jakby to nie jest najlepszy team, w jakim grałam generalnie. I jeżeli dziwicie się, dlaczego gram rankedy na streamie, a nie unrankedy, maybe that's why. Maybe the, mo, jest...
Świetne miejsce.
<coughs> Chyba mój ostatni mecz w życiu.
Dobra, będzie remis. Nice, good job. I co teraz gramy jak?
Nagła śmierć.
A, są dogrywki na unrankedach? Okej, czyli po prostu jedna gra teraz, tak?
Tak, powinno dać radę.
Chyba jest B jednak. Byłoby głupie, jakbyśmy teraz wygrali, więc trzeba się skupić.
Spike leży na B. Został jeden wróg.
Ostrożnie.
Oj, oj, oj. Jak to działa? Jak my teraz wygramy, to wygrywamy cały mecz? O kurde, to wywaliłam się w dosyć decydującym tym. dwadzieścia fragów bez celownika, jestem z siebie dumna i tak, G G. O kurde, będzie ciężko.
Ograniczam ich wizję. Został jeden gracz.
Jezu, nie widzę, gdzie strzelam, no. O kurde. Jak ja mam ją zabić? Może po prostu ją zanurzuję? O! Udało się! Let's go! Dobra. Ach! Dobra, ale jest pierwszy frag. Nie, no przecież wszystkie moje pieniądze uzbierane właśnie poszły na marne, no tak się nie da grać. Może ja powinnam po prostu nożować. Lecimy z Judge'em. Judge to jest dobra broń.
Zabieram wizję.
Woohoo! Dobra, tak można grać bez... O Jezus Maryja. Kochani, ja praktycznie otwieram tabelę, to się dzieje, to się dzieje. W ogóle się nie odzywają, nie? W sumie nawet ja nie pomyślałam, żeby zagadać, ale to on...
Został jeden wróg.
To unranked to jakoś tak inaczej powiedziałabym. Chciałabym otwierać tabelę. Próbuję sobie podejść A i komuś nożyka wpieprzyć.
Został jeden gracz.
Kurde. Bo ja myślałam, że ona już tam podejdzie i ja wtedy ją fur, fur, fur. Trzeba się wziąć do roboty, kochani. Wyciągam ciężkie działo. Oszczędzam? Ja nie oszczędzam nikogo ani niczego. Słuchajcie, e, przypomnę tylko, że Jett ma celownik i jest pode mną. Ja pierdzielam przesrane.
Zabieram wizję.
Mam wyłączony ogólnie celownik i nie widzę też teammate. Actually nawet zabawne. Aaaa, czemu nie jestem cierpliwa? Nie ma opcji, że kiedyś będę Silvera. Nie ma opcji.
Na środku. Został jeden gracz.
Kurde, sto pięćdziesiąt siedem jej zadałam, jak ona żyje, no. Które może Spectre będzie lepsze. Nie, no czemu my przegrywamy? Przecież jakbym ja grała z celownikiem, to ja bym tu wykręciła czterdzieści fragów, nie?
Zadrżą ze strachu!
Ciemność.
No przecież! Sage revive me!
Został jeden gracz.
Jezus! Jezus! Zdążą. A nie, nie zdążą. A to my plantowaliśmy, czy oni? My! <laughs> Dobra, git. No co, idziemy z Frenzim, bo tu chyba nic innego nie ma sensu w pierwszej na Reynie bez celownika. Boże.
Został jeden gracz.
No, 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 never surrender. Kurde, bo oni nas zaraz pokonają, no. A to są takie bambiki. Poprzednia mi w ten sposób szła bardzo dobrze.
Spike podłożony.
Dobra.
Został jeden wróg.
Let's go! Wow, zdążyłam!
Są pamiętni.
Coś ugrałam, szkoda, że tak musiałam się zniżyć do poziomu Odyna. Kurde, ogólnie do tego challenge'u Judge to jest super pomysł, ale nie na tę mapę, chyba już Ares jest lepszy, tak szczerze. Kurde, no. Idę za lewego cyca, może nikt mnie nie znajdzie. Jak oni tu podejdą, zrobię im puf, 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 puf. Kurde, obawiam się, że ich nie ma na A, a ja mam broń na, na blisko.
Spike leży na środku. Ograniczam ich wizję.
O, o, thank you. No nie, no. Kurczę, no chciałam jeszcze jednego noża im zawalić, ale tak mi nie idzie wybitnie, że raczej bez szans. Idę zrobić plecki. No nie wierzę. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, po jakiemu gracie w Valoranta, w sensie jaki język macie ustawiony. Wiem, że niektórzy w ogóle grają na jakimś hiszpańskim i innym
Żałosne.
języku. Jestem akurat bardzo ciekawa.
Został jeden wróg.
Uhu! Dobra, zagrajmy Wandalem, nie ma co świrować.
Wrogowie jedynie wyglądają. Ślepnijcie.
Let's go! Dwie rundy i to jest wygrana gierka. Niepokoi mnie, że zamykam, ale czasem się zamyka, a czasem się zamyka, kochani. Nie planowałam cię zabić, tylko Fate, ale fajnie, że przyszedłeś.
Ograniczam ich wizję.
Dobra, żarty się skończyły, idę grać z tego. A tu mam celownik? Dobra, spróbujemy. Spokojnie, jestem potężna z operatora. A, a, a!
Ograniczam ich wizję. Został jeden wróg.
Nie, nie, nie. To w ogóle nie tam.
Doskonale.
A! Zabijam ją! To nie byłam ja.
Obrońcy wygrywają.
No nie, zamykam tabelę.